Dublawostka na dziś. Czy wiecie, co łączy film Batman kontra Drakula oraz serial Fantaghiro? Otóż w nich dwójka polskich aktorów głosowych Radosław Pazura i Monika Kwiatkowska zagrali kochającą się parę. I tak, Radosław Pazura, jak to już robił nieraz, zagrał Bruce'a Wayne'a
Chciałbym to powiedzieć o całej nocy. Drakula jest silniejszy od Batmana i to znacznie. Fizycznie, psychicznie, nawet jego legenda mnie pochłonęła.
oraz księcia Romualdo.
Zazdroszczę wam, że jesteście zakochani. Chciałbym odszukać dziewczynę, którą spotkałem w lesie. Zamiast tego muszę walczyć w obronie królestwa. Więc, Cataldo, mówisz, że naostrzyłeś ten miecz? No to sprawdźmy, uważaj!
A z kolei Monika Kwiatkowska zagrała dziennikarkę Vicki Vale
Niezwykłe, bo mija czterdzieści minut, a ty nie próbujesz uciekać. Ale przyznasz, że po czterech podejściach do wywiadu z tobą mogłam poczuć się troszkę zaniedbywana.
oraz księżniczkę Fantaghiro.
Odkładam swój miecz, niech odpoczywa. Niech będzie symbolem pokoju!
Nieźle, co?